Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Fujareczka, fujareczka. Ja zawsze tłumaczę, że fujareczka to jest wtedy, kiedy kupuję jakieś piwo, którego bym normalnie nie kupił, bo ono jest tam z koncertów albo z jakiegoś tam browaru, który ten. Ja bym to piwo kupił. Ja bym to piwo kupił, dlatego że każdy porter bałtycki to jest coś, co jest w obszarze mojego zainteresowania. Tak jak każde grodziskie, tak jak każde piwo wędzone, tak jak prawie każdy pils, nie? Czyli ja bym to prawdopodobnie kupił, bo naprawdę opakowanie wygląda bardzo dobrze. Nie wiem, czy nie jest zerżnięte troszkę z porteru ze Zduńskiej Woli. To połączenie złotego i czarnego, ten żaglowiec. Takie mam skojarzenie, że to jakbym już to gdzieś widział. Więc opakowanie wygląda naprawdę obiecująco. Natomiast zanim zobaczyłem opakowanie, to niestety, ale dotarły do mnie wasze komentarze, czy wasze wiadomości, że musisz to Kopyr koniecznie spróbować, bo to jest coś strasznego, nie? Albo spróbuj i powiedz mi, czy to jest porter bałtycki, bo wydaje mi się, że nie. Więc no nie nastraja mnie to optymistycznie. Jak sięgnąłem po to i przeczytałem sobie tutaj składniki, to jest jeszcze kurka gorzej, nie? <laughs> Mianowicie, po pierwsze to piwo się nazywa Imperial Połczyn Porter, ale jednak jest napisane Porter Bałtycki. Alkohol 7,5. Składniki, nie mamy ekstraktu. Mamy kod QR, ale nie wiem, gdzie on prowadzi, bo mnie nie rozpoznał mi aparat tego kodu. Natomiast na stronie Połczyna nie ma tego piwa. Jeszcze być może. Piwo ciemne, pasteryzowane, alkohol 7,5. Składniki: woda, słody jęczmienne, gryz browarniany. Gryz browarniany to prawdopodobnie jest gryz kukurydziany. Ekstrakty słodowe jęczmienne. Ekstrakty. Ciemny 2% i barwiący 0,8. I jeszcze cukier i chmiel. To powiem tak.
To mi wygląda, jakby ktoś z jasnego lagera postanowił zrobić porter bałtycki. Ale nie, znaczy z gotowego już piwa, nie? Do którego dodamy ekstrakt ciemny, ekstrakt barwiący, jeszcze cukier, żeby było, nie wiem, słodsze, mocniejsze. No nie wygląda to dobrze. Ja jestem zdania, że porter bałtycki to jest taki styl, że nawet jak kurna jesteś browarem, w którym nic nie wychodzi, to porter bałtycki jak się przyłożysz, to ci wyjdzie. Ale musisz się przyłożyć, a nie robić jakieś takie na okrętkę kombinacje. No co to jest za pomysł, żeby dawać ekstrakty jęczmienne barwiące i ciemne? To nie są tanie rzeczy wbrew pozorom. Więc albo to było na zasadzie takiej, że nie wiem, z Dino zadzwonili, słuchajcie, słuchajcie, potrzebujemy na Baltic Porter Day. Nie mamy, to przecież porter to musi z pół roku leżakować, nie? A mamy takiego imperialnego lagera tam, bo w ogóle, co jest ciekawe, Połczyn ma jakąś taką manierę, że wszystkie swoje piwa nazywa Ultimate Imperial Połczyn, nie? Mają Black Currant, Raspberry, Doppelbock, miodowe i tak dalej, Pils chyba. Co ciekawe, ja pamiętam ich imperialnego Doppelbocka, który był bardzo porterowy. Czyli naprawdę w ich zasięgu jest zrobienie porteru bałtyckiego, ale mam wrażenie, że to jest jakieś robione na chybcika, nie wiem. Znaczy inaczej, jeszcze go nie spróbowałem. Na razie mówię o tym, co przeczytałem z etykiety i jak mi się to układa w głowie. Układa mi się to źle. Zobaczmy zatem. Powiedzmy, że wygląda prawilnie. Znaczy jest ciemnobrunatne, tylko że chyba nie jest idealnie klarowne, ale powiedzmy jest ciemnobrunatne, no piana szybko znikająca, trochę jak na Coca-Coli, ale to jeszcze nie jest jakoś tam straszna sprawa. Aromat. Słodki. Powiedziałbym, że trochę karmelowy. Dobra. Spróbujmy. Słodkie. Bardzo słodkie. Kawa zbożowa. Kwas chlebowy.
Tak. Ciekaw jestem, jaki to piwo ma ekstrakt. Ale jakby mi się okazało, że 16, to bym się nie zdziwił. Cukrowa słodycz. To smakuje bardziej jak jakiś Munich Dunkel. Czyli jak słodkie piwo ciemne, ale w życiu bym nie zgadł, że to jest porter bałtycki. W życiu bym nie zgadł, że ono ma 7,5%. Być może ma 6,6. Bo tyle ma prawo mieć, jeżeli rzeczywiście ma te 6,6, bo producent może się pomylić o plus minus 1 punkt procentowy. Czyli piwo, które ma napisane 7,5, może mieć zarówno 8,49, jak i 6,51. Tak? Więc ja bym obstawiał, że tu jest tak bardziej 6,6 niż 7,5. Ale to w sumie nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że to nie smakuje jak porter bałtycki. Tu nie ma żadnej głębi w tym piwie. To smakuje, jakby to była dwunastka albo jedenastka. Ciemne karmelowe. Ciemne karmelowe piwo. Zobaczcie, piana zniknęła do zera. Żadnego lacingu, niczego, niczego, po prostu niczego. No niestety, ale to jest profanacja porteru bałtyckiego. Po co taki produkt powstał? Nie wiem. Totalnie nie wiem. Mam wrażenie, że on nie powstał w sposób, w jaki powinien powstać porter bałtycki. Bo nawet samo użycie cukru to jeszcze nie jest nic strasznego. Pytanie, kiedy ten cukier był dodany? Ale już użycie słodów, ekstraktów słodowych barwiących i ciemnych, żeby przyciemnić piwo do odpowiedniej barwy, to jest żenada. To jest żenada. No to jest niezgodne ze sztuką, no. Te 7,5%, znaczy tych 7,5% nie czuć. To smakuje po prostu jak ciemny lager. Z tych słodkich. Z tych słodkich, karmelowych.
No potwierdza się, że mieliście rację, ci, którzy mi pisali, że to jest padaka. No i tak jest, no i tak jest. To piwo smakuje, jakby to była jakaś 12, 13, a nie porter bałtycki, który powinien być co najmniej 18 plato, nie? Nie ma tu żadnej głębi, tu się nic nie dzieje w tym piwie, jest tylko słodycz, jakaś taka kawa zbożowa. Równie dobrze to mógłbym powiedzieć, że to jest piwo jakieś, nie wiem, no mówię, karmelowe, karmelowe ciemne. Po co takie coś robić? Nie wiem. Nie wiem. Dla mnie to jest profanacja porteru bałtyckiego. To jest prawdopodobnie top 3 najgorszych porterów, najgorszych piw, które się mienią się porterami bałtyckimi w Polsce. A może nawet najgorsze. Najgorsze piwo, które się mieni porterem bałtyckim w Polsce. Bo moim zdaniem to w ogóle nie jest porter bałtycki. To jest jakiś kurka erzac. Farbowany lis. No. Także tak, mieliście rację. Padlina. Wasze zdrowie. Żebyście wy nie musieli. Żeby was nie kusiło, naprawdę. To piwo nie jest skwaśniałe. To piwo nie jest zakażone. Ale to piwo nie jest porterem bałtyckim. To piwo smakuje jak ciemne karmelowe 12 plato. Może 13. Natomiast po składzie wnoszę, że jest robione kurka no niezgodnie ze sztuką piwowarską. Wasze zdrowie.